Bogactwo przyrody oraz osobliwości historii tworzą w Wesołej w powiecie brzozowskim krajobraz wyjątkowy i niepowtarzalny. Wysokie pagórki opatulone zieloną pierzyną, przystrojone drewnianymi, wieńczonymi strzechą budynkami z XIX wieku robią wrażenie. Pejzaż niezwykły, przenoszący w przeszłość, przypominający dawne dzieje, inspirujący. Swoisty wehikuł czasu wykorzystywany przez twórców, między innymi filmowych, scenarzystów, reżyserów, aktorów. I to z górnej półki. Tych na przykład, którzy na początku lat 80. zdecydowali się w Wesołej nakręcić jeden z kultowych seriali PRL-u, zatytułowany Popielec, traktujący o zachowaniach, lękach, relacjach międzyludzkich, sposobach na przetrwanie podczas II wojny światowej i w pierwszych latach Polski Ludowej.
Miejsce było wyszukiwane pośród tych sąsiednich wiosek, ale najbardziej im odpowiadała jednak Wesoła, ta błędna, no, bo to było.
I kiedy oni przyjechali, to uzasadniali w jakiś sposób, dlaczego tutaj będą kręcić?
Tak, że im odpowiada po prostu teren, okolica, bo to były nie dzisiejsze czasy, bo to było całkiem co innego, pola zadbane, wszystko, to było coś pięknego.
I kiedy rozmawiano z wami, już informowano, o czym konkretnie będzie ten film?
Tak, że niby czasy to wojenne po prostu będą nagrywane, także starsi to bardziej to rozumieli, tak, no, moi rodzice, mamusia, ona przeszła w Niemczech była i tak dalej, to te sprawy znała, i język trochę i tego, i te wszystkie sytuacje, także nasi rodzice to bardziej byli zorientowani w tym, czego dotyczy ten film, bo my byli jeszcze w tym czasie w miarę możliwości młodzi.
Dziewięcioodcinkowy serial Popielec stanowił jedno z najważniejszych wydarzeń w historii miejscowości. Umożliwiał jej mieszkańcom zaistnienie na telewizyjnej antenie w roli statystów, a także urozmaicał ich codzienne życie.
Posadzili mnie w sumie. To było zrobione z kretówki, co krety ryją, ale to niby były odchody krowy, nie? No ja to już jak byłem brudny, to zacząłem płakać i tam wszedłem do tego sanu.
No pan usiadł na tym.
Tak, no, bo jeszcze mnie przydusił tam, nie?
No.
I to wypaplany byłem w tym, no to wlazłem do tego sanu, żeby się wymyć, nie? No wtedy jeszcze tyłek wystawiałem i tam, kurde, mówiłem, że na kopalec tu se palec tamtego, nie? Bo to tak było, to zawsze te kamienie leciały za to na mnie.
No fakt, że to były steropianowe. No. <laughs> To znaczy ja miałem tam dość dużo tych zdjęć, bo to było i tam nad Sanem, jak do tego psa było strzelane, tu w Wesołej było, jak był posterunek, ta knajpa, później tam na Górnej Wesołej jeszcze też było. No właśnie tam za cegielnią, tam co opowiadałem, co tego zdjęcia nie było. W Chudnym, jak tam były tam, nie wiem, jasełka, jakieś przedstawienia, później na tym weselu w Nozdrzcu. To tak,
I przez kilka odcinków przewijała się pańska postać?
to prawie bez cały ten film, tylko że to jak mówię, tam połowę tych zdjęć, co ja miałem robionych, to nie było.
Jak się pan dostał do tej roli? No bo ona już taka była trochę bardziej poważna.
No to jak mówię, no tam, bo to u nas nazywa się to folwark i tam było, tam to właśnie miało być tam taki dziadek gwoździa w sztachetę granatem przybijał. I tam miało być to zbiegowisko całe, nie gapie. No i no to poszedłem, to wtedy mnie pognali, ten Napiórkowski mnie pognał w tych ciuchach, kurde, w tych wycieralnych spodniach, że tam nie było takich spodni w tamtych czasach. I później się kłócił z nim, kłócił, aż musiał mi dać ten papier na te 200 zł. No i wtedy właśnie ta Agnieszka była drugim reżyserem, ja już nie pamiętam jak ona się, no ja nie mam głowy na nazwisko.
Ale jak, w jaki...
No i zawołała mnie, kazała mi się umyć, przebrać i wzięli mnie do Rzeszowa i tak się to zaczęło wszystko. Tak jak ja to nie miałem pojęcia, że zielonego o tym, to musieli mnie tam coś podszkolić, powiedzieć mi, jak coś mam mówić, nie? Spieprzyłem coś, to wiadomo było 4, 5 razy, 5 powtórek. A szczegóły też jeszcze takie były, że jak w szkole byłem, to trochę wagarowałem. Jak zobaczył dyrektor, bo nie wiem, dyrektor szkoły, Adam Bator, wtedy uczył mnie historii obronnego. Jak zobaczył, że kurde z Górnej Wesołej taksówka jedzie, to już zawsze już zły był i mówił do mnie, że filmowiec, ubieraj się, jadę po ciebie.
A pan na ekranie w jakiej roli zaistniał?
No ja tam grałem jako drużbę na weselu w sąsiedniej wiosce, tam blisko Nozdrzca, pod Chełmem. Tak z żoną my tam występowali jako drużba z laseczką i to wszystko.
I długo byliście widoczni na ekranie?
No, panie, to chwila, moment, bo to tego długo my tam byli na tym weselu, ale to ujęcie to mogło trwać, nie wiem, no w filmie to mogło być. Przeszło, migło i tyle.
Pani w jakich scenach występowała?
No jak asyści tam jak było, no koło tego posterunku, tam były łapanka, co Te Niemcy łapali, nie? No to tam my byli, stali, to my uciekały. No i tak, to tam my wszystko tak zawsze jak były sceny, tak duże, duże skupisko ludzi czy coś, no to my tam o tak wszystko się było. No i w tym weselu, no tośmy jako drużbowie my byli.
I chętnie pani w tych scenach uczestniczyła?
No tak, no bo my ciekawe byli wszystko widzieć, jak to nagrywają, bo my tak, no ale potem tak jak już ten film szedł, no to tak jakoś no patrzymy, ale to już się wie, że to jak to było nagrywane, nie było to tak już nie o to chodziło, jak tam tego, no jak tam kto wyszedł, gdzie tam, żeby się tam ktoś zobaczył w tym filmie. Tak, bo nas ubierali też
Statystów? Tak.
No tak, statystów. No to każdy tam już wybierał takie ciuchy lepsze, bo to tam były takie różne. Ale u niej to tak, nas tak robili takie w chustkach dawali, takie babcie, takie jak to dawno chodzili, wszystko długie, takie obszarpane, no to tak wszystko tak nas ubierali.
Pamiętam, jak na Chudnie taką scenę grali, reforma rolna była, więc żeśmy tam pojechali, jak dzielili polem. No i tam tak, o taką scenę mieli z tą cielisią, że tam jednej zabrali i komu to dadzą, nie? No tak było to śmieszne i takie, ale tak wszyscy się pod tego. A niektórzy, no to nie chcieli występować w filmie, no. Taki jeden mój sąsiad, biedny był i nieraz żeśmy mu mówili, żeby poszedł, żeby tam zagrał jakąś scenę, a on mówi nie, bo by mnie będą mnie ludzie oglądać, to będą pokazywać, to nie chciał. Choćby sobie zarobił, no to nie chciał z tego skorzystać.
A pani widziała się w filmie?
Widziałam się, byłam właśnie jak na tej reformie na Chudnie, to się poznałam, bo byłam nawet w swoich ciuchach, po mamie sobie takie ubrałam, no i to były takie charakterystyczne, taką ładną bluzkę kolorową, to się zaraz za tego, nawet ładnie wyszłam, nie poznałam się w pierwszej <laughs> kolejności, czy to ja. I jeszcze na tym, jak była pielgrzymka tam przez ten las, to też tam się poznałam. Ale nie wiem, gdzieśmy na tą pielgrzymkę szli. Wiem.
Do Chyżnego to było.
Do Chyżnego? No to właśnie wiem, że byłam też na tej pielgrzymce i jak oni te kradzione rzeczy tam rzucili, żeby sobie każdy wybrał, Kto poznaje, to myśmy też podchodzili, my jako statyści, a to tylko aktorzy mieli, a myśmy tak zaglądali ciekawie, bo różne rzeczy były, każdy mówi, no można by sobie było coś wziąć.
Na Chłudnie było takie kino, było więcej tych statystów, taki większy zbieg tych ludzi, no to tam po prostu my siedzieli jako w kinie na ławeczkach, no i tych statystów było, no dość duża grupa ludzi było. No to puszczali tam ten film, myśmy to oglądali tak z zaciekawieniem, no ciemno, przymrokowe, jak to w kinie. Mama występowała, kiedy tam trzeba było jakichś statystów, to ona chodziła właśnie do tego filmu. A tato, no to pamiętam, jak wziął konie, taki wóz z pukoszkami, ciele i jak na tej Kowalowej Łące ten jarmark się odbywał, to tam pojechał z tym cielakiem, z tymi końmi i targi tam się odbywały, no to tam bił w rękę, tam ile tam za to ciele i tego, to <laughs> każdy to, jeszcze nawet ten reżyser Ber mówi, panie Skotnicki, bo ojciec, no takie nazwisko moje rodowe jest, mówi, powtórz pan jeszcze to, bo tak do takiego sąsiada mówi, panie, kup se pan ciele. A jemu się to tak nadało, spodobało, mówi, panie Skotnicki, powtórz to, bo to nam tak pasuje do tego wszystkiego, do tego targu, do tego jarmarku.
Bo jakby żniwa, no to trzeba, aktorzy tam byli z prawdziwego zdarzenia, to oni nie potrafili tak kosić, udawali, że koszą, ale to nie było to, co rolnik wprawione w to, to wyszedł, to pukos to był tak jak trzeba, to ci, a to udawali, że koszą, ale po prostu nagrywane było i potem w rzeczywistości to ładnie to później jak my widzieli na filmie, już to ładnie to wszystko wychodziło i tereny nasze ładne. Moja sąsiadka świętej pamięci Weronika Dudek, ona po prostu potrafiła się wcielić w każdego człowieka, dobrego i złego, i w czarownicę, i w tako. No po prostu filmowcy potrzebowali takiej babci, bo ona tam przeganiała tych chłopców, bo tam te chłopcy tam jak się kąpią na tej wodzie, na sanie, to oni podglądali gdzieś tę dziewczynę, ona wszystko przeganiała, ta babcia. Po prostu do tańca, do różańca. I złe potrafiła sceny odegrać i dobre. Taka potrzebna jej była właśnie kobieta starsza.
No, sprawdziła się w tej roli.
Sprawdziła się na pewno, na pewno i my ją potem też wypatrywali we filmie, bo by chcieli widzieć, jak to ta babcia tam odgrywa tę scenę.
Statyści pobierali honorarium w wysokości ówczesnych 200 zł za dzień zdjęciowy. Wyjątkiem był 14-letni wtedy Wiesław Gucwa, odgrywający rolę epizodyczną.
I ja miałem więcej, bo ja nie miałem niby tę umowę podpisaną, to znaczy to mama podpisywała, bo byłem przecież niepełnoletni.
No ale ja to miałem wtedy 600 zł dniówkę. Czy to była cała dniówka? Czy było 20 minut, to te 600 zł było.
No i ile tych dniówek w sumie było? Trochę było chyba.
No było trochę. No bo to znaczy tam w filmie może dużo nie widać, bo to jak mówiłem, powycinali, ale było trochę tych dniówek.
No to my sprzedawali po prostu starsze rzeczy jakieś, czy kredensy, czy coś, kto co miał. Ja sprzedałem na przykład buty oficerki w dobrym, bardzo dobrym stanie, z prawidłami, ze wszystkim rajtki, bo im to potrzebne było po prostu do filmu. I ludzie sprzedawali starocie takie wszystkie rzeczy. Oni nie tylko, że wykorzystali to w tym filmie, ale po prostu później zabrali ze sobą, nie wiem, do Wrocławia, bo tam nagrywali te sceny w środku, wnętrza, to tam nagrywali, to resztę to im potrzebne było po prostu tam.
I oni się pytali was, co macie ewentualnie na sprzedaż?
Tak, i patrzyli na to i musiało to po prostu im odpowiadać, bo to wszystko z nowoczesnych rzeczy raczej nie, no wszystko stare. To kupowali. I każdy po prostu w tym czasie to były wielkie pieniądze. Poratunek był bardzo wielki. I ze statystowania, i ze wszystkiego. Tak.
A zwierzęta też wykorzystywali wasze?
Ta zwierzęta wykorzystywali, mówię, koń mój brał tam udział, ciele, to wszystko kto co miał, to brali na wozy, na to i jechali my na ten targ i za to się brało pieniążki.
Ekipa serialu kręciła sceny wokół prywatnych domów mieszkańców Wesołej lub też dobudowywała obiekty na przydomowych posesjach.
Tak jakoś przyszli, pooglądali, pytali się, czy mogą tam zmienić okna, tam dostawiali do okien różne swoje tam
Przedmioty.
Detale.
przedmioty, detale. No i tak sobie pod tego, no i odpowiadało im, była stodoła zaraz koło domu i, no i jakoś tak, że sobie to wybrali.
I akurat Ewa Ziętek tam grała w wielu scenach, znana aktorka.
A Ewa Ziętek w wielu scenach, ona mieszkała po prostu w tym domu, u nas mieszkała. No i miała tam niby gospodarstwo, no to mąż jej jak pojechał, no to ona potrzebowała jakichś pomocników, no to ten Jasiu przychodził do niej, to później posterunkowy nawet też tam do niej przychodził, także, że mieszkali razem z nią pod tego, no. No ona też u nas to się też bardzo dobrze czuła, jak przyszła, to mówi, ja przyszłam do swojego domu, no to
Ta ekipa z takiej trzciny, takich kawałków, jakby trzcina to była, takie maty trzcinowe. I to Postawili ten budynek, otynkowali, wstawili okna, dach. No i mój dom był po prostu zatkany, że nie było widać, tylko ten posterunek.
W serialu Popielec wystąpiła plejada polskich aktorów. Oprócz wspomnianej już Ewy Ziętek obsadę tworzyli m.in. Tomasz Dedek zagrał postać głównego bohatera Józefa Garstki, Jerzy Kryszak, Jerzy Turek, Zbigniew Zamachowski, Ryszard Kotys, Tadeusz Chudecki, Joanna Żukowska, Bożena Adamek, Stanisław Michalski, Bogusz Bilewski, Piotr Grabowski, Marian Opania, Stefan Friedman. Film reżyserował Ryszard Ber na podstawie książki Włodzimierza Kłaczyńskiego o tym samym tytule. Akcja toczyła się we wsi Błędna.
No później my się po prostu zaprzyjaźnili, tak że przychodzili tu do nas i w gościnę, i po weselach my chodzili w rodzinie, my mieli wesela, także oni chodzili z nami.
Czy im co gotowała, czy co, to oni nie patrzyli, żebym tam coś im ubierała. Poszli do gaczka, wzięli sobie łyżki z gaczka, jedli i tego, no tak było, no. Jakbym miałam ziemniaki czy coś, to z mlekiem.
Czyli swobodnie się tu czuli, dobrze.
Tak, swobodnie się tak gotowałam, czy zupę fasolową, czy coś, to im to nie przeszkadzało. Poszli do gaczka, łyżki se pobrali i z gaczka brali, jedli.
Takie miłe byli, nie tam nie pokazywali, że oni są aktorami, że oni tak kogoś źle traktują.
A dasz se już radę z kosą?
Czemu nie? Jak trza, to trza.
A podobała się pani ta rola Ewy Ziętek w tym filmie?
Tak, podobała się. No tak my się trochę zaprzyjaźnili, myśmy wtedy jeszcze trochę tu mieszkali, trochę w Chrzanowie. Pamiętam, ona była z Katowic, zaprosiła nas, żebyśmy tam do niej przyjechali do Katowic.
I skorzystaliście?
Nie, nie skorzystaliśmy, bo tak jakoś wyszło, że no nigdy nie było czasu. Ja tu miałam mamę, mama później zachorowała, to trzeba było jeździć, pomagać, nie było nigdy. No a zresztą ona też no, niewiele była w domu, no bo zawsze do jakiegoś tam scenariusza ją brali, no to także, że nie tego, ale później jeszcze utrzymywała kontakt z nami.
Syna mi zmarnowała, do obozu go wysłała.
Film wszedł na ekrany w roku 1984 i zgromadził przed telewizorami kilka milionów widzów. Po każdym odcinku pokazywała się informacja, że zdjęcia kręcono w Wesołej.
Później jak już ten film był po prostu puszczony na ekrany, to każdy czekał tego dnia, kiedy będzie Popielec, żeby się zobaczyć, a bo tam ja jestem, bo tam moi znajomi, bo tam sąsiedzi, bo tam... To każdy czekał na ten czas, na ten film.
Nikt chyba nie żałował, że wystąpił.
Nie, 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 nie. Raczej ja wiem, Oby to jeszcze ktoś tu się w tym terenie zjawił, żeby chciał nagrać to teraz obecną tę wesoło, tę błędno, jak to, bo to taki przydomek miała ta wesoła, błędna, nie wiem, bo że to w Błędnej się ta sytuacja odbywa. Ja bym miał recenzję jakoś do tego filmu powiedzieć, to ta scena za tych kosz ziemniaków to po prostu to nie wszystkim to odpowiada, bo ta sprawy obyczajowe, bo dlatego, że nasze kobiety nie są zaś takie sprzedajne, to troszkę takie ujmujące jest to.
Sprawy obyczajowe, tak? Nie za bardzo.
No, może gdzieś tam w świecie się takie rzeczy dzieją, ale tu raczej nie, raczej nie.
Ale to... No bo tutaj był film kręcony, niekoniecznie trzeba wszystko tutaj ukierunkowywać, każde sceny akurat pod tę miejscowość.
Wiem, no ale wie pan, no. To takie troszkę, to moje takie spostrzeżenie, nie wiem, jak to inni odbierają, ale ja bym to się pod tym nie podpisał.
A żal było, jak zakończyli się zdjęcia i odjeżdżali?
Tak. Szkoda było nam, tak było pożegnanie i szkoda było nam, bo tak zawsze było wesoło i taki ruch, coś się działo wesołe.
Wszystkich wspominamy bardzo dobrze.
Wspomnienia jakie takie są. To jest to takie w sumie ostatnio, co było, to nie w tym roku. W 2012. Tam gdzieś za granicą pracowałem i tam zaczęliśmy coś gadać, nie, co kto w życiu robi, a ja mówię, a to wyście tam robi, ten mówi, to robi, to ja wiem, nawet w życiu to aktorem już byłem. Jak byłeś aktorem? No byłem, mówię, w filmie, w jakim? No takim i takim. No chłopaczki z internetu gdzieś ściągli. No i faktycznie. To wtedy się już nie wymawiałem, że tam ten tyłek pokazywałem. <laughs> Bo to było najśmieszniejsze. We Francji pracowałem, nie? Chłopaczki zaraz temu Francuzowi powiedzieli, że w filmie występowałem.
Właścicielowi firmy, tak?
To on był współwłaścicielem firmy, prawie operatorem dźwigu na budowie, jak my robili. No i później jak jechaliśmy do knajpy, kurczę, no restauracji, nie na obiad, bo się obiady w restauracji jadło w południe. No to ten Francuz znowu tam już człowiek troszkę rozumie, bo ja tam byłem coś z 4 sezony, nie? To wtedy się chwalił, kurczę, że u niego nawet aktor na budowie pracuje. <laughs> To jest teraz na starość co poopowiadać.
Dzień dobry, panie dziedzicu, dzień dobry.
To maszyna, to maszyna.
No.
To nie to, co kieran. Jak sypie?
Dobrze sypie, panie dziedzicu, dobrze sypie.
No właśnie. Jedziemy.